Milion siedemset tysięcy złotych ukradli swojej podopiecznej właściciele domu opieki w Warszawie. Oboje zostali już zatrzymani. Właściciele domu opieki w Warszawie okradli swoją pensjonariuszkę na prawie milion siedemset tysięcy złotych. Małgorzata D. i jej mąż Cezary D. usłyszeli zarzut przywłaszczenia pieniędzy w znacznej kwocie. Łączymy się z Romanem Osicą. Romku, skąd osiemdziesięciodziewięcioletnia kobieta miała tyle pieniędzy?
Dostała spadek po rodzinie. Była to duża nieruchomość w Warszawie. Kobieta sprzedała budynek i za to dostała ponad dwa miliony złotych. Właściciele domu opieki dowiedzieli się o spadku i postanowili go przejąć. Policję o próbie wyłudzenia poinformował bank, w którym zdeponowano pieniądze. Policjanci zdobyli dowody na to, że właściciele placówki próbowali wyłudzić od starszej kobiety kolejne sześćset tysięcy złotych. Oboje po postawieniu zarzutów zostali wypuszczeni za kaucją po sto tysięcy złotych każde. Dodatkowo policja zabezpieczyła na poczet tego postępowania luksusowy samochód i nieruchomość należące do obojga zatrzymanych. Obojgu grozi do dziesięciu lat więzienia.
Nie jestem Małgorzatą D., nazywam się Małgorzata Dulińska. Zgłosiłam się do akcji Stop Pomowieniom. Będę walczyć o swoje dobre imię, które zostało zeszkalowane przez prokuratora Misiewicza. Nikogo nie okradłam ani nie oszukałam.
Akcja Stop Pomowieniom! Znasz to hasło? Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego! Polub to na Facebooku, przyłącz się do tego! Solidarni w tej sprawie, bo mamy rację! System wysyła ludzi na przymusowe wakacje! Stop zawijaniu z Afriko! Przyłącz się do walki! Bo mamy rację! Bo mamy rację! Bo mamy rację!